Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Gothic 1 na moim kanale.
Mam już dość tej paplaniny.
Odcinek 10. I w dzisiejszym odcinku pierw spróbujemy dołączyć do strażników, ale na sam początek ja bym poszedł spać, bo to jest najważniejsze w tym momencie, bo wy pewnie praktycznie nic nie widzicie. Więc no, ja bym poszedł spać ładnie, pięknie. I ogólnie
Hej, spadaj z mojej chaty, albo wezwę straż!
trochę odcinków nie było, ze względu na to, że mi się save zepsuł, więc musiałem nadrobić na live, który był wczoraj. Ja to nagrywam w sobotę, a wy ten odcinek macie chyba w środę, z tego co kojarzę.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy. Załatwiało się inaczej.
Także
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
pozwólcie, że będę od czasu do czasu <clears throat> jakiegoś łyczka brał, bo też długo nie nagrywałem, więc gardło nie jest takie przystosowane.
Pogadajmy lepiej o czymś. Ode mnie tego już więcej Może...
Aczkolwiek zobaczymy, wszystko się okaże. Mamy 10. poziom. Możliwe, że się coś minimalnie może nie zgadzać pomiędzy save'ami. Minimalnie, ale nie, że tak wiecie, więcej. Idziemy od razu zostać strażnikiem. I myślę, żeby zdobyć miecz blizny w tym samym momencie, żeby już, wiecie, na to cmentarzysko orków iść jako jakieś kozaczki, a nie jakieś, wiecie, słabeusze. Bo o to też tu chodzi. Także no. Dobra, tu są jakieś jeszcze piekielniki, nie wiem, czy wtedy je podnosiłem, teraz je podniosę. Także takie pierwsze dwa odcinki, myślę, to jeszcze będą takie, że możliwe, że coś wziąłem, a nie wziąłem. Aha, dobra. Krzaczki tu są. Ale myślę, że będzie gites. No, także dzisiaj powrót serii. Odcinki tak jak wtedy, 20, 25, 30 minut. Także na spokojnie. Wszystko. No, jeśli będziecie mieli jakieś pytania, no to nie zdziwcie się, że one będą w jakimś którymś odcinku dalej powiedziane, tak jak ten, bo nagrywać będę wszystko w sobotę, więc nagrywam dzisiaj dwa pod rząd, więc tak już będzie trzeba przyjąć sobie, że tak będzie to robione. Aczkolwiek zobaczymy, jak to będzie. Wiecie, muszę sobie tak zrobić. Dobra. Bo ogólnie mi przerwało nagranie, więc problemy techniczne to wiecie, na spokojnie. Tu muszę sobie jeszcze telefonik wyciszyć. I myślę, że będzie gites. Zapomniałem coś zrobić przed odcinkiem i muszę to teraz zrobić. Jakby <laughs> boczkiem, boczkiem. Tak powiem.
Dobra. Zdobędziemy ten miecz blizny, wiadomo, to jest orkowa zguba, też nie wiem ile będę, dwie minuty gdzieś nagrywałem. Nie lubię tak, bo jak się nie mam, jak już mam to, więc ten podgląd to wolę, żeby to naraz było nagrywane. Także na spokojnie. A czemu mi wywaliło? Aha. Goticzek to jest goticzek, to jest jednak stan umysłu nieraz. <laughs> Dobra. Mamy 10 punktów, które damy w siłę najprawdopodobniej.
W dzisiejszych czasach od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Bo tak. I ogólnie ja bym zapisał gierkę, bo nie była zapisywana, także trzeba zapisać.
Zawsze to samo.
Dobra.
Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
Powinieneś wierzyć we wszystko. To nie mój problem. Lepiej się do tego nie mieszać.
Zaraz będę musiał zmieścić chyba to ustawienie. Nie wiem czemu, ale tak jest w tej grze, że ona mi, nie wiem, najprawdopodobniej przez Directa, bo inaczej też tego nie mogę ująć, że ona tak odpierdziela często sobie.
Tej historii
Ogólnie piszcie jak tam z audio i ze wszystkim, bo widzę, że w sumie audio mam dość głośno dzisiaj jest. Aha. Możesz ty mój. Dobra.
Chcę zostać strażnikiem.
Miło mi to słyszeć, ale najpierw muszę ci powiedzieć to, co mówię wszystkim nowym rekrutom. Słuchaj uważnie, bo nie będę się powtarzał. Do tej pory żyłeś na własny rachunek, ale to się od dziś zmieni. Moi ludzie trzymają się razem. Do strażników należy dbanie o bezpieczeństwo magnatów rudy, obozu i kopalni. Ruda wydobywana jest przez kopaczy, ale to my pilnujemy, żeby nie pożarły ich pełzacze. Pertraktacje z królem prowadzą magnaci, ale to my dbamy o ich bezpieczeństwo. Dniem i nocą strzeżemy korytarzy kopalni. Dniem i nocą pilnujemy bram obozu i pozwalamy jego mieszkańcom wieść spokojne życie. Od moich ludzi oczekuję więc wyłącznie jedno i przetrwać. Idź do znaj... A witamy w
Dobra, idziemy do Diego.
Za go...
Tak.
Damy jeszcze z 10 w siłę.
Jesteś wróć.
I ogólnie też spróbujemy tutaj.
Trzymaj się.
Podobno jesteś teraz jednym z nas. Nieźle jak na kogoś, kto jest tu od niedawna.
Dobra. Zapiszmy gierkę. No musimy zrobić tak, żeby nie zabić blizny.
Myślałem, że to się
Bo to się czasem zdarza mi go zabić.
To nie było zbyt mądre.
Dokonałeś właściwego wyboru.
Ludzie
Siekacz. Ogólnie on chyba jest, moim zdaniem, tylko to mówi do nas. Poza tym to nie pamiętam, żeby coś tam ważniejszego było.
Za gom...
Potrzebuję zbroi.
A więc Torus jednak jeszcze jeden, któremu śpieszno przelać krew za gom. Masz, weź tę broń.
Więc strażnika dostałem. No naprawdę, tu nieraz z tymi broni...
Hej, daleko zaszedłeś.
Po ile jest tamta zbroja?
Za gom...
Średnią bym sobie wziął od razu. Chciałbym dostać lepszy.
Chciałbym dostać lepszy.
Dostaniesz go jak przyjdzie.
Ciężka, czekaj, zbroja. 1650 bryłek.
Rozmyśl.
Jakub. Do...
Czy Skip będzie miał tyle kasiory?
Przyda.
Mam.
1000, a my mamy 500. Że trochę nam braknie. Aczkolwiek ja mu bym sprzedał te zbroje. I coś tam jeszcze mamy jakiegoś takiego, co można by było mu opchnąć. Skrzydełek trochę mu. Dobra. Teraz musimy mu całą kasę dać. Czy on nam musi dać? O, tak to miało zabrzmieć. I 1650, czyli musimy gdziekolwiek teraz iść. Aha, do Toreza możemy pójść, bo on tu ma obok. Dobra. I ile mamy kasy? 1600, no widzicie. Trochę, trochę. Tak. Dobra, ale musimy mieć już tą lepszą zbroję, bo to już trzeba. Raczej wypada, żeby to było. Torez.
Poszuk.
Ile ma bryłek rudy? To mnie interesuje. Nie ma bryłek rudy, czy mi się tylko tak zdaje? O, nie ma.
Potrzeb. Pokaż.
Mhm. Do kogo możemy iść? Do Fiska chyba, no. Aha, temu jeszcze ryj trzeba obić. Bo chyba zapomniałem. Nie pamiętam, czy było na serii, czy nie. Jak nie, to jeszcze raz mu obijemy. Proste, łatwiej na temat. <laughs>
Łapy! Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Łapy precz!
Siema, byczku.
Za Gomeza. Kogo my tu mamy? Czy...
Przyszedłem.
Oj, no!
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
Miecz strachu. Dobry ten mieczyk jest chyba lepszy od naszego, nie?
Musisz uważać na to.
Ono chłopie, z takim mieczem to już wypada, żebyś mi wklepał.
To się już więcej nie powtórzy.
No ale co ja będę się kłócił.
Pogadajmy lepiej.
I ile mamy bryłek rudy? Ile on miał? Dobra, pasuje. <laughs> Żebyśmy nie musieli nigdzie iść. Bulita oklepaliśmy.
Mam już dość tej paplaniny.
Aha.
W dzisiejszych czasach jeszcze pożałujesz.
Ja będę się musiał coś poza odcinkami wymieniać, coś się pobawić, bo trochę mnie to denerwuje. Wiecie, muszę sobie gdzieś tutaj telefonik położę. Musimy wziąć od stołu na...
Za Dobra.
Dobra.
Do.
Częściej muszę się zapisywać, to jest jednak F5 dużo. Muszę wejść w rytm Gothica i wtedy będę się częściej zapisywał. Dobra, idziemy. I jeszcze musimy zakończyć questa u Kruka.
Witaj.
Pomyślałem, że zdam ci rytuał wielkiego
To dobrze. Dobrze się spisał.
Tak długo jak mnie.
Ten quest w sumie jest taki trochę bim bam bom. Ani on się dobrze nie kończy, ani nic, więc ja muszę się tu leknąć, to jest...
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Lepiej full HP, żeby mieć z nim, bo inaczej z nim nie będę miał szans, proste, nie? Myślę, że mu pierw trzeba zrobić jakąś kulką.
To nie było zbyt mądre.
Jeśli myślisz, że...
To się chyba nigdy nie skończy.
F5 i my musimy go tak odpowiednio wyklepać.
Schowaj broń.
Tak, żeby on
Masz szczęście.
nie miał przed nami przewagi żadnej.
Niezła walka!
O nie!
Spróbuj tego jeszcze raz, a pożałujesz.
Tu było blisko i to trzeba tak zrobić, żeby on...
Dałeś mu nauczkę.
Spróbuj tego jeszcze raz, a pożałujesz.
No! Ale musimy mieć ten mieczyk. I mnie to nie interesuje, musimy mieć ten mieczyk.
Schowaj broń. Masz szczęście. Zejdź mi z drogi.
Musi walnąć kółko. O to i...
Niezła walka!
No przecież ten typ jest jakiś chory. Go spokojnie, go się da ubić i to tak.
Słabe przedstawienie! Facet potykał się o własne nogi!
O, fajnie. Że nam to tak szybko poszło. Dobra, i teraz idziemy po mikstury do Toreza. Ile nam brakuje do tej jego kuszy? Ta kusza by była już naprawdę dzikus. 30 punktów.
Jeszcze tego pożałuję.
Jak Torres ma jakiś amulet za 30 <laughs> punktów, choć nie wierzę. <laughs> Bo nie ma takich, nie ma, z tego co wiem.
Poszu.
No co on ma? Amuletów nie masz. Dobry jesteś. Ale miałbym sobie te 70.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
20 starczy. Czyli 700 mu musimy dać.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Tylko zachowaj to dla siebie.
Plus strzał mu trochę damy i aż tyle nam nie potrzeba.
Lepiej się w nic nie pakować.
Dobra. Chociaż mikstury mamy.
To się już więcej nie powtórzy.
I się nim jedną lekniemy. Wiem, że można by było się przespać i te sprawy, ale lepiej nie.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Dobra. Czy my mamy tu wszystko?
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Czekajcie, Rodriguez. Co Rodriguez może mieć? Bo któryś z nich mi się wydaje?
Pewnie masz rację.
Witaj.
To nie mój problem.
Witaj.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Aha. Czyli w sumie u żadnego z nich nie mogę tego kupić.
Musisz uważać na to, co mówisz.
Więc jest Lipton Ice Tea. W sensie, no, kupić amuletów żadnych.
To nie mój problem.
No dobra. Blizna obity, mieczyk mamy. Ile on ma w ogóle obrażeń? Wiem, że zawsze kocur był. Kusza ma 100 obrażeń. No to już widzicie, kuszą to już byśmy tam
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
55, no to tą kuszę by się opłacało te 30 punktów dać tą kuszę.
Wiedziałem, że będą kłopoty.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Więc pewnie damy. No, w pewnym momencie.
Nie chciałbym być teraz.
I dobra. Myślę, że w sumie ile mamy? 14 minut. Dojdziemy na cmentarzysko worków i będziemy kończyć ten odcinek.
Od razu wiedziałem,
Będziemy się widzieć w następnym, który jest, z tego co pamiętam, w piątek.
Za Gomez!
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
1300 bryłek.
Co za...
U niego by można było coś jeszcze, coś małe co nieco sprzedać.
To nie mój problem.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Pogrzebacz nam niepotrzebny, to też nie. 700 coś i
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Mam już dość tej paplaniny.
to te 700 dajmy.
Myślałem, że to się już skończyło dawno temu.
Przydałoby się to 700.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Bo lepiej mieć gotówkę niż potem, wiecie, rozkminy jakieś deale robić i biegać, tak jakbyśmy ogólnie teraz biegali, jakbyśmy tam
Jeśli myślisz, że...
To się już...
nie pobili bulita. Aha. Z Dexterem nie gadamy, zadania u niego nie robimy.
Co za...
Bo w sumie jest jakby nieaktualne nawet było, żebyśmy tam szli. Dobra, to idziemy na cmentarzysko orków, poklepać trochę chłoposzków, żeby też nie mieli za łatwo w życiu. No i myślę, że tak, tutaj coś jeszcze jest do siekania, chyba nie. Ale już widzicie, chociaż jak 10. odcinek, a już jak kozaki wyglądamy. To roślinki tu zapomniałem podnieść. Weźmiemy orkowe ziele. Jak już tak Bezi biega z kosą, to już jest moc. Masa. I akrobacje. Dobra. No, ogólnie myślę, że na ten odcinek taki miałem plan, a na następnym myślę, że może nawet trochę dłuższy być, zależy w ile też zmieścimy się, będę lokacjami to w miarę starał się robić. No jak widzicie, dobiegamy do cmentarzyska orków. Rozdział trzeci, także już zaraz połowa gry za nami. Także myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam na kolejny, który pewnie będzie, tak jak tam mówiłem, w piątek. A jeśli ktoś jest ciekawy, czemu takie grafiki i te sprawy, to zapraszam do niedzielnego odcinka, odcinka informacyjnego. Także myślę, że to było na tyle. Trzymajcie się, na razie, cześć, pa pa.